Witam wszystkich, jestem Michał, to jest już czwarty odcinek z mojej serii e, Hardcorowe Wyzwania. E, jak widzicie, znowu obudziłem się za domkiem. Nie wiem. Powiększę domek, może się naprawi. O. Nie zauważyłem. Okej. W tym odcinku zajmę się e, no, zebraniem żywności i materiałów do powiększenia domku, bo to nie jest domek, to jest badziewie po prostu. Okej, idę sprawdzić. O, zboże urosło? Tak. Kaktusy. Interes kwitnie. Okej, jedno. Może być. Mam osiemnaście nasion, dosieję. Najwyżej. Zboże zawsze się przydaje. Dzięki zbożu na przykład można, no, hodowlę zwierząt założę sobie potem. Albo i teraz. Nie wiem. Zależy, ile będę miał. Nie to. Kaktus. Okej. Okay. Dobra. Gdzie jest moja motyka? Zostawiłem w domu motykę. Moment. O, ładne. Bajorko. Podziemne. Gdzie był mój dom? Znowu się zgubiłem? Nie. Jest, okej. Okay. Domek, chodź tu. O. Mam kałamarnicę. Idę po atrament. Przyda się. Nigdy za mało barwników. Zawsze się przydaje. O, kaktus urósł znowu. Uuu, nie. Okej. W tym chyba odcinku zrobię sobie kopalnię. Bo tylko wykuję tam to żelazo, które w tej szczelinie było. Okej. Gdzie jest moja motyka? Zgubiłem motykę. Nie, jest! Jak ja jestem ślepy, ludzie. Sorry za to. <laughs> Okej. Posadzę zboże. I idę kopać się. Won kaktus. Mam ziemię.
A i w międzyczasie zrobiłem no, y, nową serię. Y, cudowne projekty. Pod, w, y, w tej serii będę przedstawiał swoje oryginalne pomysły, co można ulepszyć, jak zbudować na przykład automatyczny kurnik już dałem. Mam jeszcze pomysł na, no, tak z dziesięć odcinków. O, zawsze możecie coś nowego u mnie znaleźć na kanale. Nie będziecie się nudzić. Odcinki będę dodawał w miarę często, jestem, szczerze mówiąc, nałogowym graczem. Jak w coś gram, to z, potrafię nawet osiemnaście godzin dziennie. Nie, no. Wiem, że to wygląda, jakbym był no life'em, no i chyba jestem. Ale dobra. <laughs> I idę zrobić kilofy i do dziury. Okej. Nie mam piasku. To później posadzę. No. Ile mam drewna? Starczy. W którym miejscu kopalnię zrobić? Idę na, najpierw ze, z tamtej szczeliny po, yy, powykuwam sobie wszystkie potrzebne materiały. Gdzie jest? Mam, mam mój stół rzemieślniczy. Zostanie. Zrobię sobie nowy. Skrzynia, zostawię wszystkie potrzebne rzeczy. Znaczy, wszystkie wartościowe rzeczy potrzebne biorę ze sobą. Nie ma. Grzybki się nie przydają. Sadzonka brzozy, glina, wełna. Deski nie. Patyki się przydadzą, ziemia może się przydać, kwiat nie, kwiaty nie. Trzcina cukrowa nie, pszenica, atrament, piec. Zostawię. I sadzonki. Schab, kaktus. I siekiera. I motyka. Okej, resztę sobie wezmę. Pochodnie, podstawa. Mm. Jeszcze jedno. Okej. Okay. Zaraz wracam. Sorry za moją nieobecność, ale listonosz jakąś paczkę przyniósł z plusa. Mm, do brata. Chciałem odebrać. Okej, już jestem. To co? To mam wszystko. Dobra, idę. Nie, jeszcze muszę kilof zrobić. Jeden to mało. Zrobię przynajmniej dwa. Jak będą potrzebne, to sobie dorobię w kopalni. Po to mam drewno. Okej. Trzy kilofy, pochodnie, jedzenie. Idę wykuć żelazo. Gdzie była ta szczelina? Tam chyba.
Aha, jeżeli mówię za cicho, to napiszcie, bo mi się wydaje, że no dobrze jest. Jeżeli jest za cicho czy coś, piszcie. Postaram się mówić głośniej. Okej, tylko jak tam wejść? O! Mogę się wykazać moim parkurem. O. To było celowo. No nie. Dobra, zacznę od dołu. Węgiel. Zawsze się przyda. Gdzie było żelazo? Jest żelazo. Wysoko. To widzicie, jestem bardzo dobry w skakaniu. No. Lawa. Nie mam wiaderka. Przydałoby się. Bym miał śmietnik. Okej. Okay. Um. Nienawidzę kopać z wody. Żeby się tylko nie utopić. O, gdzieś jakiś nieoświetlony teren. No, no. O, tam. Ale to fajnie wygląda. Jak brama do innego wymiaru. Czarny. Żeby tylko nie wpaść do lawy. O, jeszcze więcej żelaza. O, żelazo. O. Lubię takie miejsca jak... E, ja tam nie będę... Kur... Na. Tam jest. Ja. O. O, się przestraszyłem. Nie, będę musiał go załatwić. Nie mam łuku. Zrzucę go tam, tylko żeby on mnie pierwszy nie zrzucił. Słyszę pająka. Dobra, zajmę się tym żelazem najpierw. Ile? Z pięć, sześć, siedem żelaza. No, nawet. A tu może będzie. Nie wiem. Okej. Gdzie poszedł ten szkielet? Nie iść przy krawędzi. Dobra, kuję to i uciekam. Gdzie jest ten szkielet? Był tu przed chwilą. O, idzie pajączek. O nie!
Nie, mogłem miecz zrobić. Nigdy nie pomyślałem. Won! Idź stąd! Idź stąd! Idź stąd! Idź! Won! Nie! Idźcie stąd. Niedobry creeper. Do domu. Do domu! Poszedł! Idź stąd. No ile on ma? Jeszcze? Okej. Nie lubię creeperów. Bardzo często jak jestem w jakiejś kopalni, creeper się respi koło mnie i nie ma. To dzisiaj mi się jakoś udało przeżyć. Wyjdę na ludzi, przeżyłem. No ludzie, nie! Jeszcze pająk gdzieś, o ludź. Dobra, idę, wejdę za wodą. Później do góry, żebym tylko nie szkielet nie. Sorry, powiedziałem pająk, to był szkielet. <laughs> Okay. Nie widzę go. Może sobie poszedł. Wątpi w tole. Nie. No. A jakoś strasznie te dni szybko lecą. Albo po prostu tak mi się wydaje. Co to było za kreska? Co to za kreski? Widzicie też je? Pierwszy raz coś mi takiego wyskoczyło. A? Nie wiem. Co to jest? Dobrze wszystko ustawione. Nie chcę hardkorowego. <laughs> Dobra. Jak zacząłem, muszę skończyć serię. Ciekawe, ile... Tak mi się wydaje, że może dwa odcinki max będą, może jeden. Jeszcze, bo dednę. O nie. Nie ma jak wyjść, to chyba był zły pomysł z kopalnią. O, udało mi się. Ale durny. Nie mam łóżka. Dobra, raz kozie śmierć. Idę. Kuć. Najwyżej zginę. Zrobię tylko miecz. Nie. Mogę wziąć więcej do, do jedzenia, na przykład jabłek stąd zbierać. <clears throat> Mm. Aha, miecz miałem zrobić, tak. No. Okej. Jeden starczy. Dobra, i wracam. Durny szkielet. Idź stąd. Już wolę jak, dużo bardziej jak creeper się koło mnie respi niż ty.
O, będzie ciężko. Dobra. Raz, dwa, trzy. A! This is Sparta! Gin! Nie, nie. Nie! Dobra. No, długo nie pograłem. <laughs> No nic, zginąłem, dobra. To no, koniec mojej serii próbnej. Dziękuję za oglądanie. Szybko się skończyła, ale trudno. Następnym razem postaram się lepiej. To dzięki za oglądanie. Nara.